Cześć, dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie na kanale, z tej strony Mateusz Ostręga, dietetyk, założyciel Keto Centrum, a dziś zapraszam Was na drugi odcinek z serii rozmów z Jakubem Szmerem, czyli lekarzem, andrologiem, urologiem, z którym rozmawiamy o różnych aspektach dbania o sylwetkę, dbania o swoje zdrowie. Jest to drugi film z serii nagrań z Jakubem. Jeżeli jeszcze nie oglądałeś części pierwszej, w której rozmawialiśmy o tym, jak trenować, żeby narobić sobie pozytywnych efektów, a nie narobić sobie szkód, to ten film pierwszy podlinkuję gdzieś tutaj u góry. A dzisiaj zapraszam Cię na część drugą, na drugą rozmowę, w której rozmawiamy dalej o kontekście treningowym, a dokładniej o tym, jak się żywić, żeby osiągnąć maksymalne efekty z treningów, a nie cały czas kręcić się w kółko i stać w miejscu. Czy węglowodany są złe? Czy na diecie ketogenicznej da się zbudować masę mięśniową? Poruszamy między innymi te kwestie, ale też takie podstawy, jak najlepiej jeść przed treningiem, co najlepiej zjeść po treningu i wszystkie tego typu ważne tematy. Zapraszam więc serdecznie do oglądania. Sam lubisz trenować na czczo, więc jestem ciekaw, jakie tutaj widzisz korzyści właśnie treningu na czczo i ogólnie co myślisz o kwestii żywienia dookoła treningu, czyli czy musimy trenować na surplusie kalorycznym, żeby budować masę mięśniową, jak dużym surplusie, czy może da się zbudować trochę masy mięśniowej w deficycie i wszystkie te rzeczy związane z żywieniem. Więc może zacznijmy od tego: trening na czczo, po posiłku, przed posiłkiem, jak to widzisz?
Ja tutaj też mógłbym powiedzieć, że to zależy, prawda?
Zawsze, zawsze zależy.
<laughs> Jak zawsze, prawda? Są ludzie, którzy lubią trenować po posiłku. To są głównie ci, którzy funkcjonują na dietach węglowodanowych. To nie jest ani źle, ani dobrze, bo po prostu taki styl życia. I oni rzeczywiście potrzebują tej energii, żeby zaskoczyć. Natomiast wydaje się, w badaniach naukowych również wydaje się, że jesteśmy w stanie troszkę więcej osiągnąć, ćwicząc na czczo. Jest to takie pierwotne ewolucyjnie, dlatego że, no cóż, pierwotny człowiek nie posiadał siłowni, na której budował w pocie czoła mięśnie, żeby świetnie wyglądać na Instagramie. Raczej ćwiczył w celu zdobycia pożywienia. I zasadniczo zazwyczaj te ćwiczenia były na czczo, ponieważ to głód stymulował go do poszukiwania pożywienia. Więc wydaje się, że cały organizm jest stworzony po to, żeby reagować świetnie na ćwiczenia w okresie głodu, w okresie deficytu kalorycznego. I tutaj mechanizmów, które są dla nas pozytywne, jest bardzo wiele. I oczywiście jak zawsze zacznę od kinazy P76S, prawda, czyli od tej, która buduje nasze białka mięśniowe. I tutaj udowodniono, że ćwicząc na czczo stymulujemy ją ponad 60% silniej. Także już sam ten fakt, że jesteśmy w stanie wybudować więcej mięśni w tym samym czasie ćwicząc na czczo, to w zasadzie by wystarczył. Ale jest więcej dobrego. Oczywiście ćwicząc na czczo nie posiadamy już w wątrobie glikogenu glikogenu wątrobowego, nie posiadamy glikogenu mięśniowego albo jest go bardzo niewiele. Wskutek czego dla organizmu taki trening jest silniejszym stresorem, w związku z tym silniejsza jest odpowiedź katecholaminowa. I tutaj znowu wchodzi lipaza hormonozależna i tutaj znowu mamy lepszą odpowiedź, jeżeli chodzi o spalanie tłuszczu. Tak samo, jeżeli chodzi o pożytkowanie czegoś, co się nazywa trójglicerydy wewnątrzmięśniowe. W naszych mięśniach znajdują się dosłownie krople tłuszczu, które są używane przez mięśnie na potrzeby treningowe. I teraz w momencie, kiedy ćwiczymy, te krople tłuszczowe z mięśni są mobilizowane, więc udowodniono, że ta mobilizacja zachodzi dużo szybciej w warunkach postu niż w warunkach takich, kiedy mamy we krwi węglowodany. Chociażby z tych wszystkich powodów warto ćwiczyć na czczo. Dodatkowo jest jeszcze kwestia progresu, który jest chyba najważniejszy, prawda? Więc w badaniu udowodniono, bodajże to świeże badanie z 2021 roku, ale udowodniono w tym badaniu, że ludzie, którzy ćwiczą na czczo, potrafią budować dużo większe rezerwy glikogenu. Czyli realnie, jeżeli jesteśmy w stanie fajnie korzystać z naszego glikogenu i odnawiać go potreningowo, na przykład za pomocą dobrej jakości węglowodanów, to przy każdym kolejnym treningu jesteśmy w stanie zbudować trochę większą lodóweczkę na przyszłe potrzeby, co przekłada się bezpośrednio na to, że jesteśmy w stanie po prostu potem dobiec dalej albo podnieść więcej. To proste.
Bardzo fajnie, że o tym mówisz, bo zasadniczo miałem zapytać o tym, czy u niektórych osób przynajmniej ten brak porannego posiłku nie sprawi mniejszych rezerw glikogenu, co nie przełoży się na to, że na przykład zrobią ten trening na mniejszym ciężarze, przez co efekty będą słabsze, ale już na to odpowiedziałeś poniekąd, że długoterminowo zwiększamy rezerwy glikogenu, przez co będziemy wchodzić z większą ilością tych zapasów na trening.
Dokładnie, wiesz, no to oczywiście jeżeli ktoś, kto całe życie trenował po posiłku, nagle zacznie trenować na czczo, na pewno na początek zauważy pewną różnicę, nie ma wyjścia, ale organizm bardzo szybko się zaadaptuje, trzeba dać mu tylko szansę, nie ma absolutnie takiego ryzyka, że po adaptacji będziemy umierać z powodu braku energii, to tak nie działa, to działa dokładnie odwrotnie.
Nasz organizm jak zawsze jest mistrzem adaptacji do nowych sytuacji.
Dokładnie tak i wydaje się, że ta sytuacja jest wręcz przez niego oczekiwana, więc tutaj na pewno tak.
Okej.
Natomiast pytałeś, czy warto mieć surplus kaloryczny.
Tak.
To też jest dobre pytanie. No i tutaj odpowiedź oczywiście zależy, ale można odpowiedzieć dwojako. Można odpowiedzieć tak. Im więcej kalorii zjemy, tym nasza synteza białek będzie silniejsza, gdyż kalorie ogólnie, a w szczególności niektóre elementy tego, co spożywamy, na przykład białko, aminokwas, leucyna, prawda, który jest bardzo silnym stymulatorem mTOR, Albo insulinopodobny czynnik wzrostu, czyli insulina, bardzo silnie będzie wpływał na ten szlak mTOR, czyli będzie powodował syntezę. Oczywiście w związku z tym im więcej stymulacji, tym więcej mTOR i tym więcej mięśni. Nie mówię w tym momencie o wszystkim innym, co idzie ze stymulacją szlaku mTOR, czyli więcej stanu zapalnego, więcej ryzyka nowotworowego, jasne. Ale zakładamy, że mówimy tylko o mięśniach. Więc tak, natomiast trzeba pamiętać o tym, że wraz ze stymulacją szlaku mTOR, prawda, idzie także budowanie pewnej tkanki tłuszczowej, szczególnie jeżeli na przykład mamy surplus kaloryczny, który utrzymujemy przez 24 godziny na dobę, prawda? Także wtedy, kiedy siedzimy przed komputerem albo nie robimy dosłownie nic. W takiej sytuacji oczywiście nie ma tej stymulacji mięśniowej i większość aktywacji jest związana z budowaniem tkanki tłuszczowej. Więc odpowiadając na to pytanie, jeżeli mamy duży surplus przez kilka miesięcy, zbudujemy piękną sylwetkę bałwana. Doskonałą. A chyba nie o to nam chodzi.
Co jeszcze ważne, chciałbym dodać, że widziałem takie badania, które pokazywały, że im wyższa ilość tkanki tłuszczowej, tym później gorsza stymulacja masy mięśniowej w porównaniu do osób, które mają niską ilość tkanki tłuszczowej.
No jasne. Stan zapalny chociażby, prawda?
Tak, więc to jest taka strategia krótkoterminowa, nie?
<laughs>
Okej, nabuduję najwięcej jak się da, ale krótkoterminowo, bo długoterminowo prawdopodobnie to osoba, która będzie dbała o to, żeby jednocześnie zachowywać odpowiednią ilość tkanki tłuszczowej, będzie miała lepsze efekty.
Ja myślę, że fajnie jest, żebyśmy tutaj zdekonstruowali ten słynny slogan najpierw masa, potem rzeźba, bo to jest to, o czym ty mówisz, prawda? Czyli najpierw stymulujemy się przez 24 godziny, tworząc sylwetkę bałwanka, a potem, prawda, ciśniemy na <laughs> deficycie kalorycznym przez kolejne 5 miesięcy i okej, ostatecznie osiągając jakiś tam efekt estetyczny, ale przy okazji pozbawiając się testosteronu, <laughs> generując
Windując estrogen, prawda?
gigantyczny kortyzol przez 20 godzin na dobę, także no, razem z tym idzie upośledzenie zdrowia. Po 5-6 takich cyklach naprawdę taka osoba może mieć już serdecznie dość siłowni i może machnąć ręką na efekty estetyczne, bo to naprawdę najmniejsza kwestia w tym wypadku. A myślę, że każdy chciałby dobrze wyglądać po prostu przez cały rok, tak? Więc żeby to osiągnąć, warto pomyśleć o surplusie kalorycznym jako pewnym bodźcu metabolicznym. Taki bodziec metaboliczny powinien być stosowany w odpowiednim czasie. Jeżeli będzie stosowany właśnie wtedy, kiedy powinien być stosowany, to cały efekt pójdzie tam, gdzie chcemy, czyli na przykład stymulację budowy tkanki mięśniowej. I takim okienkiem jest czas okołotreningowy, w szczególności bezpośrednio po treningu. I właśnie wtedy po treningu wystymulowana jest kinaza, która ma za zadanie budowanie białek mięśniowych, szlak mTOR jest wystymulowany, mięśnie są głodne substancji odżywczych, zarówno aminokwasów, węglowodanów. Jeżeli im to wszystko zapewnimy, to wtedy odwdzięczą nam się fantastycznym, szybkim wzrostem. Natomiast przez pozostałą część czasu dobrze jest, no może niekoniecznie trzymać deficyt, ale być na mniej więcej w okolicy zera kalorycznego. Ja uważam, że tutaj świetnie się sprawdza coś, co Też chyba stosujesz, czyli okno żywieniowe, prawda? Więc jeżeli ustawimy sobie nasze okno żywieniowe tak, żeby na przykład otwierać je bezpośrednio po treningu, no to wtedy mamy tak naprawdę kumulację pozytywnych efektów i mamy wszystkie zalety, które płyną z postu, czyli stymulacja FOXO1, stymulacja regeneracji, autofagii, mitofagii, leczenia stanu zapalnego, a kiedy trzeba, my ten stan zapalny sobie aktywujemy i używamy do naszych celów, prawda?
Szczególnie to okno żywieniowe, tak jak Ty proponujesz, czyli trening na czczo, czyli okno żywieniowe będzie ETRF-em, a więc porannym tym oknem żywieniowym, a nie to, że ktoś zrobi trening o 18 i okno żywieniowe do 20, <laughs> tak, do 24, tak?
I otworzę sobie. <laughs> Tak, no.
Słaba opcja, słaba opcja.
Słaba opcja, to znaczy ja ogólnie tak, żeby nie było, każde okno żywieniowe jest lepsze niż jedzenie od rana do nocy, ale jeżeli mamy wybór, to starajmy się jeść rano, to jest pierwotnie ewolucyjnie, to jest dużo, dużo lepsze pod każdym względem, prawda?
Super.
Na pewno masz o tym filmy, więc no, więc nie będziemy tłumaczyć, ale na pewno tak, ETRF to jest dobra opcja, jeżeli jeszcze zafundujemy sobie ćwiczenia na czczo, to te efekty będą widoczne z tygodnia na tydzień.
Tak, jest.
Nic tak bardzo nie nakręca chyba faceta, jeżeli chodzi o pracę na siłowni, to że widzi z tygodnia na tydzień, że jego sylwetka się zmienia, nie?
Zdecydowanie.
Więc to po prostu warto zrobić.
Jakub, a co z dietą ketogeniczną? No bo nie da się ukryć, że stali bywalcy siłowni raczej preferują diety węglowodanowe, jest to taki standard. Da się też usłyszeć, że na diecie ketogenicznej nie da się w ogóle zbudować masy mięśniowej, że w ogóle się nie da trenować. Znam wiele osób, które jednak trenują, jednak robią to w miarę efektywnie. Jestem ciekaw Twojego zdania na ten temat.
No, słuchaj, to ja odpowiem pytaniem. Czy wiesz, w jaki okres czasu był nazywany złotą erą kulturystyki?
Pamiętam ten okres, tak. Znaczy nie pamiętam go na żywo, ale znam nawet paru kulturystów z tamtych czasów.
Prawda? Jasne, takim jak gdyby głównym kulturystą z tamtego okresu jest Arnold Schwarzenegger, jasne.
Dokładnie.
No i chyba wszyscy możemy przyznać, że sylwetki, które budowali w tamtym czasie, były epickie, prawda?
Na pewno ciekawsze niż to, co dzisiaj się nazywa często betoniarkami, tak?
No jasne.
Czyli
I oczywiście abstrahuję tutaj od kwestii używania różnego rodzaju sterydów anabolicznych, bo wiemy, że ten świat jest, świat kulturystyki zawodowej jest nimi przesycony. Okej, nie ma co udawać, ale mimo wszystko bez odpowiedniej diety i ćwiczeń nic się nie zrobi samo.
tak.
Także trzeba wiedzieć, że złota era kulturystyczna była też erą diety niskowęglowodanowej, o czym chyba mało kto wie.
Tak.
I kulturyści w tamtym czasie jedli naprawdę mało węglowodanów. To były też czasy, kiedy nie znano jeszcze w zasadzie olejów roślinnych, więc były one absolutnie wyeliminowane.
Przypadek.
Przypadek być może. <laughs> Natomiast tych węglowodanów naprawdę było mało. Ciężko było spotkać kulturystę, który zajadał się białym ryżem, albo chlebkiem, albo pił szejki białkowe razem z węglowodanami, prawda, z deksprozą i tak dalej. Nie. Głównym źródłem pożywienia były, uwaga, uwaga, mielone mięso wołowe, Jajka i ewentualnie wieprzowina. Czy my to skądś znamy? Czy to nie brzmi jak przypadkiem dobry wstęp do diety ketogenicznej?
Tak, tak, jak najbardziej.
Tak też właśnie jest, więc jeżeli oni byli w stanie wybudować dobrą sylwetkę na takiej diecie, to znaczy, że każdy z nas jest w stanie. Oczywiście nie każdy z nas ma taki gen jak Arnold, ale też mam nadzieję, że nie każdemu zależy na zbudowanie ramion szerszych niż moje nogi.
Nie każdy chce być kulturystą, prawda?
<laughs> Dokładnie. Nie każdy, myślę, że mało kto chce, ale każdy chce po prostu wyglądać dobrze.
Dobrze wyglądać.
Więc jak najbardziej na diecie ketogenicznej można wybudować imponującą sylwetkę. Mamy tego dowody zresztą, nie trzeba daleko szukać. Natomiast też chcę, żeby to jasno wybrzmiało, że dieta ketogeniczna to nie oznacza, że już nigdy nie będziemy dotykali węglowodanów. I ja lubię mówić o węglowodanach, że to jest doskonały suplement treningowy i warto zarobić na swoje węglowodany, a wtedy mogą być niezwykle cennym dodatkiem. Właśnie na przykład około treningowo. Kiedy mamy świadomość, że kiedy ciężko trenujemy i spożywamy węglowodany, to one dostają się bezpośrednio do tkanki mięśniowej bez udziału insuliny, czyli nie wpływają na nasz metabolizm w żaden sposób. Możemy całkowicie bezkarnie zjeść banana, tak? Na diecie ketogenicznej dla wielu to może być bardzo sympatyczna informacja.
Dokładnie. Tak, dokładnie.
<laughs> Także i te węglowodany będą tylko i wyłącznie pozytywnie oddziaływać na nasz metabolizm, ponieważ przyspieszą syntezę tkanki mięśniowej i sprawią, że będziemy spalali więcej kalorii w dłuższym okresie czasu, nic nie robiąc, ponieważ nasze BMR wzrośnie. Więc to naprawdę może być ok. Więc abstrahując od tego, czy na keto, czy nie na keto, należy też myśleć o tym, kiedy co spożywać i że nawet na diecie ketogenicznej te węglowodany też mogą się pojawić i wcale nie muszą nas wybić z ketozy.
Mhm.
Absolutnie tak nie musi być, a mogą wręcz zwiększyć naszą wrażliwość na insulinę. Więc to raz. Natomiast jeżeli chodzi już o taką czystą ketozę, prawda, czyli odpuśćmy węgle, weźmy tylko i wyłącznie właśnie białka, tłuszcze z bardzo niewielką ilością węglowodanów. Czy na takiej diecie da się wybudować masę mięśniową? No, to okazuje się, że nie jest to takie trudne wcale. Jest świetne badanie, które oceniło dwie grupy sportowców. To byli ludzie, którzy zawodowo zajmują się kulturystyką. Jedna z tych grup trenowała przez 11 tygodni na diecie wysokowęglowodanowej, typowej. Druga z tych grup trenowała na diecie niskowęglowodanowej, można powiedzieć, że ketogenicznej. I po 11 tygodniach efekty wyglądały mniej więcej tak, jak moglibyśmy sobie standardowo wyobrazić, czyli grupa, która trenowała na wysokich węglach, przybrała tych mięśni około 4 razy więcej. To bardzo dużo, to zasadniczo można by było powiedzieć, wow, to ja olewam tą ketozę, <laughs> prawda, idę budować mięśnie z ryżem.
Kurde, dawaj ten ryż, nie?
<laughs> Jasne, tylko całe szczęście był jeszcze 12 tydzień i w 12 tygodniu dokonano czegoś, co się nazywa refeed węglowodanowy, czyli tych sportowców, którzy ćwiczyli na niskich węglach, przez tydzień poddano intensywnej kuracji węglowodanowej. Tylko tydzień. I co się okazało, że ostatecznie przyrosty u jednej i u drugiej grupy były dokładnie takie same. I co to oznacza? To oznacza, że prawdopodobnie synteza białek mięśniowych zachodzi dokładnie w takim samym stopniu, natomiast mięśnie kulturystów będących na diecie wysokowęglowodanowej były po prostu wysycone glikogenem. Z tego powodu były cięższe i większe. Natomiast to jest proces, który my możemy sobie sami wywołać w ciągu kilku dni, włączając na te kilka dni celowo węglowodany do naszej diety. Nie zaburzy to nam w dłuższej perspektywie naszej ketozy, ale jeżeli chcemy się napompować, to tak wtedy proszę bardzo.
Dokładnie. Super. Dzięki wielkie za uwagę. Mam nadzieję, że ten materiał Ci się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, daj znać, czy chcesz zobaczyć kolejne filmy z tej serii, ponieważ mamy z Jakubem jeszcze trochę do powiedzenia. No i oczywiście zostaw subskrypcję na tym kanale, bo regularnie pojawiają się tutaj nowe materiały, więc szkoda, żebyś przegapił kolejne fajne edukacyjne treści, które się tutaj pojawią. W opisie filmu znajdziesz linki do social mediów Jakuba, między innymi do Instagrama, którego ostatnio coraz aktywniej prowadzi, oraz do YouTube'a, na którym wiem, że będzie publikował w przyszłości coraz więcej materiałów. Być może nawet jedna z naszych wspólnych rozmów trafi do niego na kanał, więc warto już teraz zawczasu zasubskrybować jego kanał. W opisie filmu znajdziesz też linki do książek, które wydaliśmy w Keto Centrum. Książka 100 pytań do ketozy, która pozwoli Ci skutecznie zastosować dietę ketogeniczną, ale też książki kucharskie, Prosta Keto Kuchnia i najnowsza książka Keto Kuchnia na każdą kieszeń, nasze nowe 80 przepisów na każdą kieszeń dla budżetowej diety ketogenicznej. Trwa przedsprzedaż, warto zamówić, bo dzięki temu, jeżeli zmieścisz się w gronie pierwszego 1000 czytelników, to dodatkowo dostaniesz zaproszenie na wykład online, gdzie będę omawiał temat badań krwi na diecie ketogenicznej, czyli jakie badania warto zrobić, jak je interpretować, co nam mówią różne wyniki badań. Warto tam być. No cóż, na dzisiaj tyle. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach na kanale. Trzymaj się i wszystkiego dobrego. Cześć.